Siemanko widzowie, witamy na naszym kanale bmmotobike, a w dzisiejszym odcinku BMW F800R 2011 rok. Posłuchajcie teraz, co ciekawego Wam o tej maszynce powiem. Motocykl ten jest typu Naked, pierwsza jego odsłona była w 2009 roku, jednak jest produkowany do tej pory. Przez te 14 lat BMW wprowadzało różne modyfikacje, większe lub mniejsze, jednak największa zmiana była w 2019 roku. Wtedy zmienili najbardziej szpecącą rzecz w tym motocyklu, jaką jest lampa przednia. Powiedzcie sami, podoba Wam się czy nie? Przejdźmy teraz do specyfikacji tego modelu. Zacznijmy od samego przodu, jak to zawsze robimy. Zobaczcie, co Wam tutaj nie pasuje oprócz tej lampy. Patrzcie na to zawieszenie. No niczym rodem średniowiecze. Takie zawieszenie to Rzymianie już dawno, dawno temu stosowali w swoich rydwanach. Już dawno, dawno temu. Konkurencja w tych latach dawno stosowała upside down. BMK się tu nie popisała wcale. Tylny zawias mamy standardowy, jest to amortyzator centralny. A teraz oświetlenie. Tutaj lampa budzi największe kontrowersje. No ale powiedzcie sami, pasuje ona do tego motocykla czy nie? Bo moim zdaniem to przy produkcji właśnie tego modelu pracownicy BMW pożyczyli sobie lampę od F800 GS, żeby przetestować ten motor, no a później zapomnieli ją zdjąć, no bo przecież jest identyczna. Zapomniałam Wam jeszcze dodać, jakby było mało już co do tej lampy, to tutaj nie ma technologii LEDowej, jest to zwykła żarówka, z tyłu także, natomiast już kierunkowskazy są LEDowe. Idziemy dalej. Mamy tutaj teraz na tapecie układ hamulcowy. Zadbała o niego firma Brembo, która jest jedną z najlepszych firm na rynku. Z przodu mamy dwie tarcze hamulcowe i dodatkowo, żeby nasze bezpieczeństwo było znacznie lepsze, mamy tutaj też system ABS.
Tak jak widzicie, jest to motocykl dwuosobowy. Może zdemontujemy sobie siedzenie, zobaczymy, co tam się kryje. Może znajdziemy jakiego fajnego fanta. Uuu, zaś się nie popisali. Nawet nie ma schowka. Nic nie schowamy. Trochę lipa. A zameczek do siedzenia mamy tutaj. Jak już jesteśmy z tyłu, to mamy tutaj stelaż, który służy jako rączki pasażera, ale także możemy sobie zamontować tutaj kufer, no bo schowka nie mamy, to chociaż tutaj coś schowamy. Teraz wam powiem taką historię. Podjeżdżamy na stację, chcemy zatankować nasz sprzęt. Patrzymy, no patrzcie, BMK jeździ na powietrze. Nie ma wlewu paliwa, nie ma gdzie nalać benzynki, ale nie takie piękne to nasze życie, bo tutaj BMK zrobiła taki myk i wlew paliwa jest w tym miejscu. Przejdźmy do części, która trzyma ten cały motocykl w kupie, czyli rama. Jest to rama aluminiowa i wahacz także tutaj mamy aluminiowy. A teraz to, co każdy chce wiedzieć, czyli to, co napędza ten niemały motocykl. Silnik. Tutaj mamy dwucylindrowy, na wtrysku, jest obsługiwany przez sześciobiegową skrzynię biegów, ma pojemność prawie 800, bo 798 cm³ ma 87 koni, czyli całkiem nieźle, ale szału nie ma. Jest bezawaryjny, wdzięczny, no i także BMK stosuje go w innych modelach typu F. Waga tego motocykla to 200 kg ze wszystkimi płynami. Średnie spalanie tutaj to jest 4,5. No wiadomo, jak mu będziemy fest kitować, to łyknie nawet i 10. Jeszcze fajną rzeczą jest także amortyzator skrętu, który naprawdę poprawia właściwości jezdne. Jakby ktoś nie wiedział, to znajduje się on tutaj, w okolicach półki dolnej.
Na sam koniec licznik. I znowu tutaj mamy podobieństwo do F800 GS, bo jest on identyczny. Wyglądowo szału nie robi, z informacjami w sumie też, bo są to podstawowe informacje. Mamy tutaj obrotomierz, prędkościomierz. Po lewej stronie mamy kontrolki, które informują kierowcę o różnych dziwnych sytuacjach, a po prawej stronie mamy godzinę, przebieg, temperaturę, temperaturę wody oraz poziom paliwa. No i tutaj znowu komornik. I także mamy wyświetlacz, na jakim biegu właśnie jedziemy. Tutaj akurat mamy luz. Film bez gazowanka to nie film, musimy go odpalić. W dzisiejszym odcinku, drodzy widzowie, to już wszystko. Napiszcie, co myślicie o tej maszynce. Zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemka!